David! Musisz to powstrzymać!
Nawiązywanie połączenia. Połączenie zerwane. Połączenie zerwane.
Stój! Komandorze! Błagam, nie rób niczego pochopnie.
Pochopnie? I to mówi ktoś, kto eksperymentował na własnym bracie?
Wiem, jak to wygląda, ale nie chciałem, żeby spotkała go krzywda. Musisz mi uwierzyć. Nie planowałem tego. To był wypadek. Kiedy David komunikował się z getami, to wydawało się nieszkodliwe.
Widziałem jego wspomnienia. Błagał, żebyś tego nie robił.
Byłem zdesperowany. Człowiek iluzja nie akceptuje porażki. Wojna z getami oznacza rozlew krwi. Poproszono mnie, żebym wymyślił, jak go uniknąć.
Kto dał ci prawo do zabawy w Boga?
Ludzie, którzy sami bali się podejmować ciężkie decyzje. Kiedy modlą się o cud, modlą się o to, żeby ludzie tacy jak ja dokonali za nich trudnego wyboru. Jeśli dzięki mnie miliony matek nie będą musiały opłakiwać milionów synów, moje sumienie będzie spokojne.
Spójrz na niego. Twój brat nigdy nie będzie taki sam.
Uszkodzenia nie muszą być trwałe. Może rozwinie jakąś namiastkę dawnej osobowości.
Cerberus nigdy nie da mu spokoju. Twój brat już zawsze będzie szczurem doświadczalnym.
Szczurem pod troskliwą opieką. Przynajmniej będzie żyć.
Poświęcisz swojego brata dla własnych ambicji?
Pierwiastek z 910 równa się
30,1. To, co zrobiłem Davidowi, jest nieetyczne. Jeśli umrze, będzie to niewybaczalne. Pozwól mi się nim zająć. Proszę.
Cicho. Niech to się skończy.
Widziałem dość okrucieństwa, żeby wiedzieć, że tu nie będzie bezpieczny. Zabieram go.
Nie, zostaw go! Jest zbyt cenny! Ja.
Jeśli spróbujesz go szukać, znajdziesz co najwyżej tę kulkę. Wtedy się okaże, kto jest cenny.
Dokąd go zabierasz?
Do Akademii Grissoma. Potrafią pomóc takim jak David. I to bez tortur. Joker, skontaktuj się z Akademią. Daj im znać, że mamy kogoś, kto potrzebuje pomocy.
Tak jest, komandorze.
Człowiek iluzja może mnie zwolnić, jeśli ma jakiś problem.
Pierwiastek z 920 to 30,3. Wydawało się nieszkodliwe. Pierwiastek z 920 to 30,3. Wydawało się nieszkodliwe. Pierwiastek z 920 to 30,3. Wydawało się nieszkodliwe.